Siema! Witajcie widzowie, dziś witam was w pierwszym odcinku z Amonga. Nagrałem to o godzinie piętnastej trzynaście. Zapraszam do oglądania. Bierzemy sobie online, public i, i wybierzemy sobie jakiś tam serwerek, tam gdzie gra najwięcej ludzi. No i zaczynamy do gry, tylko musimy, musimy czekać za, za, za graczami i, i właściciel tego serwera, czyli nie serwera, tylko e, no wiesz, wiecie o co mi chodzi. E, musi e, start zrobić, żeby byśmy rozpoczynali grę. Bez jego wiedzy nie możemy tego zrobić. O, dobry początek, jestem impostorem, więc bardzo fajnie, bo impostor jest najlepszy, jest lepszy niż Crewmate. A jeśli lubicie y, Crewmate, no to napiszcie w komentarzach, bo ja nie lubię. Wolę być impostorem. Czekaj, nie mam wyjścia. Bo teraz jest tutaj ta, no dobra. Idź, idziemy zabić inną osobę. Idziemy zabić inną osobę. To może nie. E, tutaj nie chcę może zabijać. A! Dobra, jest. Dobra, dobra, mamy to. Nie. Mam się ten. Dobra, znaleziono ciało. Ja cyjana nie zabiłem, tylko zabiłem pomarańczowego, więc yy, to jest yy, czarny. Wyma. Uff. Ciekawe kto. Ja może będę, ja może skipuję, bo nie chcę głosować na swojego. Kto normalny głosuje na swojego? No, no, no nie, nikt nie powinien tak robić. Ja bym bardziej e, bronił e, tego, co jest, e, co jestem, e, no, co jestem z nim w teamie. Dobra. <clears throat> Napisali kto? Nikt. E, zgło- A, bo ten morderca zgłosił, więc może ten e, odej- będę, będę chyba e, s, e, będę chyba sam impostorem, bo e, w, w taki sposób ludzie zgłaszają, jeśli nikt nie chce powiedzieć, więc podejrzewają tak. Wa- Watiki... Co?
Ej, lol. Brązowy zagłosował na mnie. Dobra, już odszedł. Każdy wziął skipa. No to bardzo dobrze. I czy ja zabiję jedną osobę? O nie, znikła. To mogłem ją zabić, dobra. Lecimy z kolejną areneczką. O nie, odszedł. To idziemy na inny serwer. Eee, może ten. O, proszę startować. Starting in trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że impostor... No nie, crewmate. Kry... Kryw. Krwawiej, a Stachu. Napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie y, Amonga. Bo jeśli tak, to witaj w teamie, a jeśli nie, to wypierdalaj. Dobra. W elektryku to często ludzie giną. Nie wiem czemu. Y, tutaj bardzo rzadko giną. Y, no tutaj tak. Wiecie. Podejrzewam, że to być może jest żółty. Popatrz. Ej, popatrz jak on na... Czekał. Czekaj. Mm. Nie jestem pewny, ale chyba yy, Zolty. Okej. Mijałam, mijałam cyjan i chyba żółtego. Nie jestem pewny. Nie jestem pewny, ale chyba żółty. Dobra, bierzemy go. Chyba żółty. No to, no to jak tak? Ej, czemu oni, te debile, głosują na mnie? No, no przecież ja nic nie zrobiłem. Chyba on. Was an impostor. Dobrze myślałem. Podejrzewałem go i nie dałem się tak złapać. Dobra, dobra. Brązowy chyba to na pewno nie jest. Choć mam taką nadzieję. Ale nie, chyba nie. Różowy, no. Dalej. No. Dzięki. Zobaczymy Medbay. Nic nie ma.
O. Być może tam jest ciało. Ty, e, chyba brąz, by, chyba brąz. Kamery, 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 kamery. Brąz chyba. Br A nie, nie brąz. Nie wiem kto. Nie wiem kto. Skip. Skip. Lecz podejrzewam, że to być może jest brązowy. A ja jako ostatni zrobiłem skip. I tak długo, znaczy tak długo trwa już ten film, siedem minut. No może krótko to jest, ale niemożliwe. Może być różowy, to on chyba nie jest. Ale jeśli znajdę ciało, to ten, to może tylko jedno oznaczać, że to być może jest brązowy. Zobaczymy, czy ktoś w elektryku nie, nie zdechł. Nikt nie zdechł. Mm. Fioletowy, fioletowy. Ej, ale dobrze, że tak nie strzelałem od razu na tego, na, na brązowego, bo nie byłem do końca pewny. Twój stary jest y, impostorem. Jeszcze z tym, z, jak, z błędem ortograficznym. Albo różowy, albo fiolet. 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 Lecz i tak nie widzą, co ja piszę. Piszę. Ja byłem najpierw w dwa, a potem cały czas w nawigacji. Ja, ja, ja. Fioletowy, ja teraz na kamerach byłam. Ktoś widział na kamerze? To ty jesteś down. Ja ale błagam. Ale, ale, ale debile, ale debile. Was not the impostor. I teraz Fiolet ma okazję. Niestety. No popatrz, stoi koło niego, żeby go zabić. To jest... LOL. I być może teraz Fiolet by skręcił i by go zabił.
Czarny, uważaj lepiej. To jest, jesteś w bezpiecznym miejscu. <laughs> Widzieli to, widzieli, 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 widzieli. No bo kur, kurwa, jak W było, że to on jest impostorem. No bo chyba przychodził czarny, czy tam nie pamiętam jaki kolor. Na pewno z nim nie chcę grać. Może skończymy na dziś? Bo niemożliwe, że tak długo trwa ten film. Yy, to więc tak, nie zapomnijcie o sub subskrypcji, łapencji, o komentarzu i nie wiem o czym jeszcze. Żeby zostać na zawsze. No i i, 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 i narasimy.